Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. Dzisiaj mam dla Was recenzję takiego starego zestawu z serii City. Niestety nie możemy go kupić już w sklepach Lego, ponieważ został on wycofany z produkcji. Ale możemy go nadal znaleźć na portalach aukcyjnych typu Allegro, O L X czy Bricklink. To bierzemy się za recenzję. Jen-, <clears throat> jego numer katalogowy to trzy dwa dwa jeden. Zawiera dwieście siedemdziesiąt osiem elementów, w tym dwie minifigurki, a jego rok wydania to dwa tysiące dziesiąty. Za to jego cena katalogowa to sto dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a mi się go udało kupić za sto złotych. No to pokażę Wam teraz, jak wygląda ciężarówka. W zestawie otrzymujemy żółtą ciężarówkę Lego, dwie minifigurki, taki wózek do przewożenia paczek oraz różne paczki właśnie z klockami. To czas na omówienie naszej żółtej ciężarówki. Składa się ona z dwóch części: naczepy oraz ciągnika. Najpierw sobie omówimy ciągnik, a naczepę odłożymy. Tak wygląda z przodu nasz ciągnik, ma tutaj grill oraz rejestrację. Z boku tutaj mamy takie małe schodki, dzięki którym możemy wejść do kabiny. Są, jest tutaj również, są tutaj również otwierane drzwi, lusterko i takie małe okienko. Z tyłu mamy miejsce na naczepę oraz dwie takie rury wydechowe. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Tutaj mamy taki otwierany dach, który ma naklejkę z logiem Lego. W środku jest siedzenie i kierownica. Mam nadzieję, że to dobrze zauważycie. A z tyłu jest miejsce, gdzie kierowca może sobie odpocząć. Jest tam łóżko oraz na ścianie jest telewizor. I to chyba tyle, jeśli chodzi o ciągnik. A teraz omówimy sobie naczepę. W naczepie mamy tutaj z boku drzwi, tutaj oraz tutaj. I z tyłu są również drugie drzwi z naklejkami Lego. W środku jest zwykła pusta przestrzeń, do której możemy wsadzić nasze zestawy. I tutaj mamy również duże naklejki z logiem Lego.
W zestawie otrzymujemy dwie minifigurki, a są to kierowca ciężarówki oraz magazynier. Mamy tutaj również taki zwykły czerwony wózek, w którym nasz magazynier może przewozić zestawy. I mamy tutaj właśnie dziewięć zestawów, a są to taka żółta ciężarówka, której dzisiaj mamy recenzję, policyjny wóz oraz strażacki wóz. Są, jeszcze warto dodać to, to, że to nie są nadruki, tylko naklejki. To czas na podsumowanie tego zestawu. Bardzo podoba mi się ta żółta ciężarówka. Spoko są też te dodatki zestawów Lego, chociaż lepiej byłoby, gdyby były to nadruki. Ja Wam ten zestaw polecam. Jeśli chcielibyście go kupić, to musicie poszukać na Allegro lub O L X-ie i może się Wam uda znaleźć jakąś dobrą okazję. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Cześć!